Bardzo mnie cieszy to, że zawodnicy byli rozczarowani to naprawdę bardzo tym wynikiem. Znaczy, że Górnik Zabrze walczy w każdym meczu o 3 punkty. Znaczy to, że nasza praca przynosi efekty i oczywiście w dalszym ciągu wierzymy, że nawet drugi mecz i oddanie prowadzenia w drugiej połowie nie spowoduje tutaj odwrócenia tej sytuacji. Wierzymy to gorąco, tym bardziej, że zawodnicy ciężko trenują. Natomiast trzeba powiedzieć, że te nieszczęścia nas nie opuszczają. Wiadomo, że mamy taką wąską kadrę, a w sytuacji kontuzji Adasia Wnęcha wiadomo, że tę lukę trzeba będzie wypełnić, natomiast nie możemy załamywać rąk i z pewnością będziemy się starali tak to wszystko poukładać, aby w następnym meczu Górnik nie stracił na jakości. Uważam, że tempo meczu naprawdę było bardzo dobre. Wiele akcji, które mogły się podobać. Natomiast my po objęciu prowadzenia, gdzie rzeczywiście ta gra zaczęła dobrze wyglądać, oddaliśmy inicjatywę. Powtórzyło się to po raz drugi, tak jak było to w meczu z Ruchem. Niepotrzebnie zaczęliśmy grać długimi piłkami, także wiadomo, przy przewadze wzrostowej środkowych obrońców, jak również i w środkowej strefie zawodników Lechii Gdańsk, było to skazane na niepowodzenie. Dlatego zupełnie niepotrzebny chaos w naszej grze, co skrzętnie wykorzystała Lechia i w wielu fragmentach meczu dochodziło do tego, że traciliśmy kontrolę w środkowej strefie. Efektem tego były czy to stałe fragmenty gry z bocznych stref, czy rzuty rożne i po jednym z nich straciliśmy bramkę. W konsekwencji oczywiście decyzji arbitra i rzutu karnego. Dlatego też mamy przede wszystkim nad czym myśleć, wyciągnąć wnioski, przeanalizować to spotkanie, tak żeby Te błędy w następnych meczach nie powtarzały się. Satysfakcją mogę stwierdzić, że drużyna Lechii naprawdę gra na bardzo dużym poziomie i mogę się cieszyć, że polska myśl szkoleniowa, młoda polska myśl szkoleniowa robi swoje i rzeczywiście z takim przeciwnikiem bardzo dobrze się zmierzyć. Był to taki mecz, który wszystkich cieszył, przynajmniej takie było nasze nastawienie, że zapowiada się bardzo dobre spotkanie i takie też było, oby więcej takich meczów w naszej lidze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz proszę o podsumowanie trenera Michała Probierza.
No my wiedzieliśmy, że gramy z bardzo dobrze zorganizowanym zespołem, bo to Adam już prowadzi 3 lata ten zespół, widać, że jest systematycznie wzmacniany, że bardzo dużo zawodników, których przychodzi, odchodzi, a generalnie 8 czy 9 zawodników to podstawowy zespół, który gra już od 2-3 lat razem. Dlatego wiedzieliśmy, że czeka nas przeciwnik, który postawi bardzo wysokie wymagania. Nie udało nam się pewnych elementów wprowadzić, które zakładaliśmy przed meczem. Na pewno samą dyscypliną dorównywaliśmy, dlatego ta pierwsza połowa była taka, że każdy starał się o to, żeby wyeliminować atuty przeciwnika, a swoich nie do końca udawało się wprowadzić. No my źle weszliśmy w drugą połowę. Widać, że tutaj Górnik doświadczeniem trochę nas przebił i bardzo dobrze wszedł w drugą połowę, że stworzyli sobie kilka sytuacji, gdzie my po swoich stratach własnych, ale tu muszę pochwalić zespół i chwałę im za to, że potrafili odrobić to, że zrobili wszystko, żeby walczyć do końca o to wygraną, bo widać było, że do 90. minuty zrobiliśmy wszystko, żeby wygrać to spotkanie. Nie udało się. Punkt trzeba szanować, trzeba go docenić i krok po kroku do następnego meczu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oczywiście mamy czas na pytania, więc jeśli takie są, to zapraszam.
Dzień dobry, Kuba Staszkiewicz, Faktorem Sport. Pytanie do trenera Nawałki. Właściwie dwa pytania. Jedno, co z Adamem Danchem, bo słyszeliśmy o naderwaniu bądź zerwaniu więzadła pobocznego w kolanie. Proszę to potwierdzić albo zaprzeczyć. A drugie pytanie dotyczy rzutu karnego. Państwo piłkarze mieli duże pretensje do arbitra. Czy pan podziela te pretensje?
Co do diagnozy, to z pewnością będzie w najbliższych dniach, jeżeli chodzi o kontuzję Adama, natomiast nigdy nie analizuję na gorąco decyzji sędziego. Zawsze przyjmujemy decyzję tak, jak to powinno być, czyli nie komentujemy. I myślę, że tutaj nie ma co dolewać oliwy do ognia. Sędzia zagwizdał, rzut karny, taką podjął decyzję i ja to szanuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Tak, jeszcze mam pytanie do obu trenerów. Czy to był mecz do ligi Bo grali dwaj współliderzy. Czy zdaniem panów tak było?
No dla nas i to kolejki, no dla nas ważniejsze jest to, na zachodzie się dzieje, tak? Bo wszyscy terminy mecze ustalają pod to, żeby ktoś na zachodzie grał. Ktoś kiedyś mówił, że nie można grać o 20:30, bo cały świat tak gra. Mecze Ligi Angielskiej normalnie się odbywają, jak dzieją się jakieś mecze Polaków w Polsce, wszystkich interesuje bardziej taki mecz na przykład Lechia Górnik niż tam Bayern Chelsea, tak? Bo to akurat nas to nie dotyczy. Jedynie można się czegoś nauczyć, można to nagrać i zobaczyć później, tak? Także jeżeli o to chodzi, a sam mecz, to na pewno wymagania to były dużo, dużo wyższe od tego, ale my wiedzieliśmy, bo to Górnik jest zespołem, to co powiedziałem wcześniej, bardzo dobrze zorganizowany, mający indywidualności i tutaj zdawaliśmy sobie sprawę, że w tym ataku pozycyjnym możemy mieć dużo problemów. Nakoulma jest widać w bardzo dobrej formie i no nie do końca też udało nam się go wyeliminować.
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że to, że byliśmy, czy w dalszym ciągu jeszcze <laughs> będziemy, akurat to nie ma najmniejszego znaczenia, liderowanie. Dla nas liczy się najbliższy mecz, takie mamy podejście do całej tej sytuacji. Cieszą nas zdobywane punkty. Najbliższy mecz jest meczem najważniejszym, a to, że znaleźliśmy się na pierwszym miejscu, to jest bardzo miła niespodzianka. To zawdzięczamy temu, że zawodnicy naprawdę podchodzą bardzo solidnie do treningów, dają z siebie wszystko podczas zajęć, również w meczach i z solidnością, organizacją gry znajdujemy się w tym miejscu, jakim jesteśmy, dlatego tym bardziej słowa uznania dla zawodników, że jest taka sytuacja. Nie powiem, że jest łatwo, bo wiadomo, co pół roku praktycznie przebudowa drużyny. Michał wspominał tutaj o 8-9 zawodnikach. Chciałbym, żeby tak było po każdym półroczu, żeby tylu zostawało w składzie, to byłoby fantastycznie. Natomiast ta rotacja jest dużo większa, bo praktycznie 9 zawodników odchodzi
Z 8 ci mogę wymienić.
i tutaj myślę, że to jest bardzo trudne dla trenera. Michał chyba to potwierdzi, co pół roku praktycznie od podstaw przerabiać organizację gry w defensywie, w ofensywie, pewne automatyzmy, ale mam dużą satysfakcję, że pracuję z takimi zawodnikami, że naprawdę dają siebie maksimum, że nie narzekają na trudną sytuację ekonomiczną w klubie, tylko wychodzą i bardzo profesjonalnie traktują swoje obowiązki.